Nasi żołnierze wyruszyli do Pragi do placu Winohrady, by bronić ten budynek przed szwadronem śmierci Tomasza. Bitwa trwało kilka minut, ale pokonaliśmy tych wrogów na zbity pysk. W bazie rozmawialiśmy z Robaczywkiem o misji w Pradze i był zadowolony z tej akcji. W bazie szwadronu śmierci Tomasza szef Tomasz był zły na tych żołnierzy i skazał go na karę śmierci przez wsadzenie dynamitu w dupę, a pozostałych żołnierzy wyruszyli do Miszkolc na Węgrzech przejąć G U S R. W bazie o szesnastej czterdzieści pięć dostaliśmy sygnał, że legiony Bowsera w składzie lidera Richarda, Irka, Witolda, Marcina chcą zaatakować Bazylikę Estrela na wtorek. We wtorek teleportowaliśmy do Lizbony bronić Bazylikę Estrela przed legionami Bowsera. Bitwa trwało kilka minut, ale i tak pokonaliśmy wrogów w drobny mak. W bazie rozmawialiśmy z Robaczywkiem o misji w Lizbonie i był zadowolony z tej akcji. W bazie Legionu Bowsera szef Fabian był wściekły na tych żołnierzy i skazał go na karę śmierci przez wsadzenie dynamitu w dupę, a pozostałych żołnierzy wyruszyli do Dunajskiej Stredy przejąć urząd miejski. W bazie o szesnastej czterdzieści pięć dostaliśmy sygnał, że prezydenckie oddziały śmierci w składzie lidera Fekete, Georg, Adama, Piotra chcą zaatakować Pałac Królewski w Amsterdamie na piątek. W piątek teleportowaliśmy do Amsterdamu bronić Pałac Królewski przed prezydenckimi oddziałami śmierci. Bitwa trwało kilka minut, ale zniszczyliśmy wrogów w drobny mak. W bazie rozmawialiśmy z Robaczywkiem o misji w Pradze i był zadowolony z tej akcji. W bazie prezydenckiego oddziału śmierci szef Aleksander był zły na tych żołnierzy i skazał go na osiemnaście lat więzienia, a pozostałych żołnierzy wyruszyli do Mohylewa przejąć ratusz. W bazie o siedemnastej dostaliśmy sygnał, że wormsowy dżihad wschodu w składzie pierwszego lidera Ahmeda, Adriana, Johna, Richarda, a druga Mehmeta, Abdullaha, Zenona, Edwarda chcą zaatakować miasto Majamna w Straganistanie na niedzielę, a więc ruszajmy na misję żołnierze. Teleportyzer, godzina ósma trzydzieści, poniedziałek. Czy jesteście gotowi na misję w Straganistanie? Tak, szefie Robaczywku. No to odpalamy teleportyzer. Systemy sprawne. Sprawne. Moc. trzydzieści milionów voltów. Systemy zabezpieczające jest. Jest. Teraz odliczanie, trzy, dwa, jeden i odpalamy teleportyzer. Cel Majamna, Straganistan.
Straganistan, Majamna, godzina ósma trzydzieści siedem. Jesteśmy w Straganistanie w mieście Majamna i tutaj widzimy miasto, które mamy bronić przed worwahhabickimi terrorystami z dwóch stron. Racja, ci dranie nie mają prawa przejąć tego miasta wbrew woli mieszkańców, bo wiesz, że prezydent Nowoeuropy może grozić inwazją na wypadek rozszerzenia inwazji na inne części tego państwa mimo konserwatyzmu religijnego oraz dużych podziałów plemiennych. Racja, nie dopuścimy do przejęcia tego miasta przez wormsowy dżihad wschodu. Kapitanie Henryku, przed nami pierwsza fala. A teraz czas na walkę. Buhahahaha, pora zaatakować miasto, by oddać dla naszego szefa i nie pozwolimy, żebyście pozostawili wbrew naszej woli. Stać worwahhabici, nie dopuścimy do przejęcia tego miasta i nie wracajcie, jak zginiecie od tej walki. I chuj mnie to obchodzi, nie będziecie mieć szczęścia w tym mieście, bo już wam zaplanowaliśmy zasadzkę, jeżeli będziecie za długo walczyli. No to co walczymy? No to walczymy. Czas na pierwszą falę. Wormlach Akbar sukinsynu. Wormlach Akbar sukinsynu. Dobrze, moi żołnierze. Czas na drugą falę. Co jest kurwa do Wormlacha? Strzelać ile wlezie do wrogów. Pora strzelać do wormwahhabitów.
Wormlach Akbar sukinsynu. Abdullahu, jedziesz do naszej bazy w Warszawie pod groźba kary zabicia, a więc przebiję młotem i włóż gauntlet na funkcję autoteleportacja. Abdullahu, ty zdrajco pierdolony, zginiesz marnie. No i podwójna fala zostało zniszczone i dziękujemy też ludzi, którzy nas oglądali. A teraz wraz z Abdullahem. Gauntlet teleportacyjny aktywacja, cel baza dowodzenia w Nowopolszczy Ludowej w Warszawie. Baza dowodzenia, trzynasta. Misja obronienia miasta Majanma w Straganistanie zostało ukończone, szefie Robaczywku. No i jak moi żołnierze, obroniliście miasto w Straganistanie przed zabiciem cywili jak my chcieliśmy. Tak, obroniliśmy miasto Majanma w Straganistanie przed wormsowymi dżihadem wschodu, który chcieli zaatakować miasto, ale dzięki szturmowi na wroga przez dwie fale obroniliśmy go przed przejęciem miasta przez Wormwahhabitów i jesteśmy ci wdzięczni. No to się cieszę, że obroniliście miasto w Straganistanie przed wrogami. A teraz wracajcie do pokoju dowodzenia i czekajcie na sygnał z różnych krajów. Czekaj jeszcze, mam jeszcze jeńca Abdullaha z Straganistanu. Proszę pokazać. Kurwa, jeszcze popamiętacie dranie jedne.
Drogi panie Abdullahu z Wormsowego Dżihadu Wschodu. Jaka jest prawda o twojej misji i jaki jest cel dla tego państwa? Nic ci nie powiem. Gadaj kurwa, bo cię zgwałcę sztucznym penisem i zabiję cię bazooką. No dobrze, tylko bez wynaturzeń. Dobrze, odpowiem jak bektaszysta. Naszą misją było przejęcie tego miasta, by oddać w ręce prawowiernych ludzi pod rozkazem przywódcy Kudżaraba, też z naszej drużyny, tyle że bardziej fanatyczną. Ogólnym celem jest utworzenie państwa pod naszą kontrolą jako prowincja proponowanego mega-imperium oblegające cały świat wormzomański, w tym kilka mniejszościowych krajów, by wszyscy byli zadowoleni z tych rządów. Moja ideologia worm-religijna to fanatyzm i worm-wahhabizm z elementami wormbandi, czyli wormsowy odpowiednik deobandi. I chcę pozabijać inno inni wormsowców, którzy przeciwiają się ideologii. Dobrze, przyznałem się do czynów i czy mogę wyjść? A więc przyznałeś się do zachowania w tej organizacji, a dodatkowo wyjdziesz, ale tylko do ośrodka dla fanatyków religijnych. A niech to. Gratulacje za branie jeńca wojennego dla was, a dla tego drania dostaniesz bardzo surową karę od nas, czyli dożywotni zakaz pełnienia funkcji w tej wrogiej organizacji oraz paroletnie prace społeczne dla Warszawy, ale nie chcę dać przyzwolenia na tortury, chyba że w wyjątkowych sytuacjach, ale przyszłe plany tego budynku jest planowane na tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy rok. A więc wracajcie do pokoju dowodzenia dla was, a dla drania wylądujesz w karnym ośrodku do ogłoszenia wyroku dla sądu federacyjnego. Rozkaz szefie Robaczywku. Baza Wormsowego Dżihadu Wschodu, godzina piętnasta. No i pięknie, nie przejęliśmy tego miasta i szef mnie za to zabije. No i jak, przejęliście miasto w Straganistanie i nie dopuściliście do przejęcia przez Legion Wolności? Niestety nie. Zostaliśmy pokonani przez Legion Wolności, który zniszczyli naszych żołnierzy, a co gorsza jeden z naszych żołnierzy został pojmany przez Legion Wolności, który powiedział prawdę o naszej organizacji i ideologii w tej bazie. Kurwa. Wykurwistyczne zdrajcy pierdolone. Przez was sprowadziliście gniew Wormlacha, który jest niezadowolony z waszej akcji, a dodatkowo jeden z zdrajców ujawnił nasze plany dotyczące podboju. Za karę zostaniecie skazani na karę śmierci przez maksymalną moc dynamitu w dupę. Kacie, proszę wykonać wyrok. Rozkaz szefie Muhammadzie.
A wy reszta ogarnijcie się i wyruszajcie do miasta Krasnowodzk przejąć stację, a teraz wykonać rozkaz szefie Muhammadzie. Baza dowodzenia, godzina osiemnasta. Sygnał z Burgasu, panowie. Już idę. Dostaliśmy sygnał, że team wojowników Bowsera w składzie lidera Apolinarego, Aleksandra, Zygmunta, Bogdana chcą zaatakować hotel Bułgaria na środę. Waszym zadaniem to obronienie hotelu Bułgaria, zanim cywile zostaną pojmani i zostaną przerobione na niewolników. Czy to jest jasne? Tak, szefie Robaczywku. Teleportyzer, godzina ósma, środa. Czy jesteście gotowi na misję w Bułgarii? Tak, szefie Robaczywku. No to odpalamy teleportyzer. Systemy sprawne. Sprawne. Moc. trzydzieści milionów voltów. Systemy zabezpieczające jest. Jest. Teraz odliczanie. trzy, dwa, jeden i odpalamy teleportyzer. Cel Burgas, Hotel Bułgaria, Bułgarska Republika Socjalistyczna. Burgas, Hotel Bułgaria, godzina ósma pięć. Witajcie w turystycznej ziemi zwanej Burgasem i tam widzimy hotel Bułgaria, który mamy bronić przez wrogami. Ile metrów ma ten budynek? Ma siedemdziesiąt jeden metrów wysokości i znajduje się w pobliżu innych hotelów. Kapitanie Henryku, wrogowie na drugiej. Pora bronić ten budynek przed wrogami. Pora przejąć ten budynek i oddać go w ręce naszych ludzi, żeby to my płacili za te usługi dla pieniędzy szefa. Stać, nie macie prawa atakować tego hotelu, bo należą do mieszkańców i nie dopuścimy do przejęcia tego budynku. Gówno nas to zrobicie, zaatakujemy nawet z szczytu tego budynku, by was z snajperki niezauważalnie. I tak zaatakujemy was nie niszczącym budynkiem nalotem na szczyt budynku, by was zniszczyć, nawet będziecie strzelać z snajperki. No to co, walczymy? No to walczymy.
I would do anything I could to be near you. Walk all night in the pouring rain to be at your side. My heart is aching for love, my body's shaking with desire. Believe me, baby, when I say I could drink you dry.
But it's a long, long way from home. I'm just trying to get my message to you. It's a long, long way from home, and I don't know what I'm gonna do. I've been looking at love for so long when I found you. Yeah. Too many years I've walked alone.
Awyderek.
When I touch you inside, I feel you burning me with fire.
Awyderek. Awyderek. Awyderek.
Believe me, baby, when I say I will feed the flame.
No i pokonaliśmy drani, który chcą zaatakować hotel, a teraz Gauntlet teleportacyjny, aktywacja cel baza dowodzenia w Nowopolszczy Ludowej w Warszawie. Baza dowodzenia, godzina dwunasta pięćdziesiąt. Misja obronienia miasta hotelu Burgas zostało ukończone, szefie Robaczywku. No i jak moi żołnierze, obroniliście hotel Burgas przed zabiciem cywili jak my chcieliśmy? Tak, obroniliśmy hotel Bulgaria przed legionami Bowsera, który chcieli zaatakować hotel, ale dzięki obronie obroniliśmy go przed przejęciem hotelu i jesteśmy ci bardzo wdzięczni. No to się cieszę, że obroniliście hotel w Burgasie przed wrogami. A teraz wracajcie do pokoju dowodzenia i czekajcie na sygnał z różnych krajów. Rozkaz szefie Robaczywku. Baza Teamu Wojowników Śmierci, godzina czternasta trzydzieści. No i nie pokonaliśmy tych drani, których chcieli przeszkodzić w przejęciu hotelu i szef mnie zabije. No i jak moi żołnierze, przejęliście hotel jak my chcieliśmy? Niestety nie. Zostaliśmy pokonani przez Legion Wolności, który nas zabili i nie dopuściliśmy do kradzieży kilku sejfów z kasyna i budynku w ramach zdobycia pieniędzy dla ciebie. Co kurwa? Dlaczego nie przejęliście tego budynku, który w tym budynku znajduje się dziesiątki milionów marek dewizowych, który może przydać do kupowania broni dla nowych żołnierzy, a wy przejebaliście? Za karę zostaniecie skazani na dwadzieścia lat więzienia, a teraz nie wracać. No to się żegnamy. A wy reszta zaatakujcie miasto Warszawa na Ministerstwo Infrastruktury z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku, a teraz wykonać rozkaz szefie Derku. Baza dowodzenia, godzina siedemnasta. Sygnał z Telszy panowie. Już idę.
Dostaliśmy sygnał, że Konfederacja Żołnierzy Wolności w składzie lidera Janusza, Ryszarda, Mateusza, Stefana chcą zaatakować parlament Telszy na piątek. Waszym zadaniem to obronienie parlamentu, zanim posłowie zginą z rąk faszystowskich konfederatów. Czy to jest jasne? Tak, szefie Robaczywku. Teleportyzer, godzina dziewiąta, piątek. Czy jesteście gotowi na misję w Żmudzi? Tak, szefie Robaczywku. No to odpalamy teleportyzer. Systemy sprawne. Sprawne. Moc. trzydzieści milionów voltów. Systemy zabezpieczające jest. Jest. Teraz odliczanie. trzy, dwa, jeden i odpalamy teleportyzer. Cel Telsza, parlament, Żmudzki S R W. Parlament Telszy, godzina dziewiąta pięć. Jesteśmy w parlamencie Żmudzkiego F R W i tutaj mamy za zadanie bronić budynek przed faszystowskimi konfederatami. Racja, ci ludzie nie mają litości dla każdego, bo marzą nawet obaleniem króla i utworzeniem państwa totalitarnego i jedną legalną partią dla wszystkich republik. Tak, a w tym parlamencie jest sześćdziesiąt posłów tego parlamentu, prawie wszystkie dla partii rządzącej S F R W i trzy dla opozycji żmudzkiej. Kapitanie Henryku, wrogowie na czwartej. Pora bronić budynek przed wrogami. Poddajcie się zdrajcy worm narodu i przejmiemy ten parlament, który należą do przebrzydłych worm komunistów i nie dopuścimy do dalszego istnienia tego parlamentu, czy tego chcecie czy nie. Stać totalitarzyści jedne, nie macie prawa zaatakować tego parlamentu, bo wiesz, że za atak na parlament niezależnie czy żmudzkiej czy nawet federacyjnego z groźbą zabicia posłów grozi nawet kara śmierci. I gówno nas to zrobicie, zrobimy wam z dupy Anschluss, czy tego chcecie czy nie. Dosyć tego, no to czas na walkę, kalifacie skurwyna.
She looks so sleek and sassy, rolling down Rodeo Drive. She got her daddy's black on leash and a tennis pro by her side. And she wants her mother's lover to exercise her skill. And if she don't scoring fast, she knows that her brother will. Oh, I wish I was born in Beverly Hills. I swear I couldn't drink half as much as she spills. I wanna live it up, get my kicks and thrills. Be a gigolo, send her the bills, yeah.
A w escort mytkę.
She says that she's an actress, just never got a part. Well, now she's a teenage mess with a burned out Gucci.
No i pokonaliśmy tych faszystowskich drani, którzy chcieli zaatakować parlament, a teraz Gauntlet teleportacyjny, aktywacja cel baza dowodzenia w Nowopolszczy Ludowej w Warszawie. Baza dowodzenia, godzina dwunasta pięćdziesiąt. Misja obronienia parlamentu żmudzkiego w Telszy zostało ukończone, szefie Robaczywku. No i jak moi żołnierze, obroniliście parlament w Telszy przed zabiciem posłów jak my chcieliśmy. Tak, obroniliśmy miasto parlament w Telszy przed Konfederacją Żołnierzy Wolności, którzy chcieli zaatakować miasto, ale dzięki szturmowi na wroga obroniliśmy parlament przed przejęciem przez konfederatów i jesteśmy ci wdzięczni. No to się cieszę, że obroniliście parlament żmudzki przed wrogami. A teraz wracajcie do pokoju dowodzenia i czekajcie na sygnał z różnych krajów. Rozkaz szefie Robaczywku. Baza Konfederacji Żołnierzy Wolności, godzina piętnasta. No i pięknie, nie przejęliśmy parlamentu i szef mnie zabije. No i jak moi wormtrioci, przejęliście parlament Telszy w celu dokonania oczyszczenia go z wormunistów i dokonania przejęcia władzy. Niestety nie, zostaliśmy pokonani przez Legion Wolności, który użyli przeciwko B A M i nie dopuściliśmy do przejęcia z powodu taktyki wroga i jest nam przykro, że nie przejęliśmy tego parlamentu. Kurwa. Wy zdrajcy pierdolone wstrapony jebane. Dlaczego kurwa chuja mać nie przejęliście parlamentu Telszy, który należą do przeklętych wormunistów i wormlaków, a wy to rozpierdoliliście? Za karę zostaniecie skazani na karę śmierci przez betonowego osła, a teraz nie wracać. Wypierdalać. A wy reszta zaatakujcie miasto Clervaux, przejąć zamek, a teraz wykonać rozkaz szefie Przemysławie. Baza dowodzenia, godzina siedemnasta trzydzieści. Sygnał z Ruse panowie. Już idę. Dostaliśmy sygnał, że wschodni wiatr grozy w składzie lidera Alfreda, Frania, Stanisława, Eduardo chcą zaatakować bibliotekę regionalną w Ruse na niedzielę. Waszym zadaniem to obronienie biblioteki, zanim tysiące książek zostaną wyprzedane na rzecz wroga. Czy to jest jasne? Tak jest, szefie Robaczywku.
I get up and nothing gets me down.